Hej wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym będę robić wyzwania, które sami mi zasugerowaliście na Facebooku. Jeśli spodobał mi się filmik, to nagram może drugą część właśnie z wyzwaniami, albo z tymi samymi, których jeszcze nie zrobiłam w tym filmiku, albo z kompletnie nowymi, które mi zadacie. Pierwsze wyzwanie: Cinnamon Challenge. Cinnamon Challenge każdy już chyba zna, jeżeli ogląda YouTube'a. Ja nigdy nie robiłam czegoś takiego. Mam cynamon, mam łyżkę, to robimy to. Z racji tego, że nigdy tego wcześniej nie robiłam, tyle moim zdaniem wystarczy. Bez przesady. Boję się. Nie no. Ale nie umrę przecież, tak. Chyba że tego chcecie. Chociaż, jeżeli mam być szczera, to po tych wyzwaniach sugeruję, że chcecie mnie zabić. Okej. Okay. Nie mogę. Nie mogę tego zjeść. Utknęło mi się w buzi. Następne wyzwanie. Umyj zęby i zjedz pomarańcza. Właśnie umyłam zęby po tym cynamonie. Musiałam je umyć. Głównie jeszcze w ogóle nie próbowałam, ale słyszałam, że te pomarańcze są mega, mega kwaśne, więc jej! Spoczywaj w pokoju, moja podłogo. A! I mój palcu. Szczypie. Cytryna. Centralnie jak cytryna. Jesus Christ. Kolejny kawałek. Wypij herbatę z mlekiem. Let's go. Idziemy do kuchni. Dodałam za dużo mleka, to po pierwsze. To smakuje jak nic.
Naprawdę. Nie czuć ani herbaty, ani mleka. Takie bardzo dziwne połączenie. Taka mała ciekawostka, fakt. W Anglii ludzie tak naprawdę piją herbatę z mlekiem. Nie jest to nic ohydnego, naprawdę spoko. Tylko, jak mówiłam, dodałam o wiele za dużo mleka. Wykrzycz przez okno, mój kanał jest najlepszy. Zrobię sobie siarę. Czemu nie? Mój kanał jest najlepszy! Było parę wyzwań, żebym do kogoś podeszła albo coś takiego. Ale jest teraz późno, więc ogólnie śmieszniej by było, jakbym zrobiła to w mieście albo coś. Więc może, jak mówiłam, w następnej części, jeżeli będzie taka. Zrób samolocik i wypuść przez okno z jakimś głupim napisem. Powodzenia. Wiem, co zrobię. Mam nadzieję, że wiem, jak się jeszcze robi samolociki. Nie umiem nawet zrobić samolocika. Oj tam, jakoś pofrunie, miejmy nadzieję. Nic nie widać. Ale przypuszczam, że utknął na dachu. Samolocika nigdzie nie widać. Sprawdzałam w ogródku, tam go nie było, więc no, powodzenia dla osoby, która to znajdzie.
I ostatnie wyzwanie, które dzisiaj zrobię, to lód z solą. Polega to na tym, że najpierw sypiemy sól do ręki, potem przykładamy lód. Świetna zabawa, mówię wam. Tu mam sól, dwie kostki lodu i robimy to. O mój Boże! O nie. Nic nie czuję, nic. Nie mogę. Nie. Więc to by było wszystko na dzisiaj. Ten entuzjazm. Czucia w dłoni nie mam. Ale jolo, prawda? Pamiętajcie, aby zostawić kciuka w górę, jeżeli podobało wam się moje cierpienie. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!